Ogólnie lepiej wyglądał na zdjęciach. Nie to, że jest jakiś bardzo brzydki. Na pewno wydawał się większy. Poza tym jest tu bardzo ładnie. Nie wiem, czy ten diabelski młyn będzie odpalony, to może bym tam poleciał, ale możliwe, że jest jeszcze za wcześnie. Jest dopiero pół do dziesiątej. Zaraz tutaj gdzieś idę na śniadanie.
Jestem świrem!
Kurwa mać, szampan mi się wylał w plecaku, wszystko sobie zalałem. Przed chwilą kierowca nie chciał mnie wpuścić tutaj do busa, mówi, yy, że mam alkohol. Ja mówię, no, yy, <laughs> że, że nie, <laughs> nie mam. To nie jest... Yy. No i to mnie wpuścił. A ten kierowca, najlepsze jest to, że ten kierowca to był chłop przebrany za babę. On normalnie był w sukience.
Dupeczki z siusiaczkami. One fajne są. Mówię ci. Najlepsze.
Je... <laughs> Gdzie ja, gdzie ja jestem? <laughs> Ja pierdzielę. Zwariowałem normalnie, jak to zobaczyłem. <laughs> Normalnie chłop przebrany za babę. Ja pier... Co, co tu się wyprawia? Eleven, więc y, możliwe, że tu, ale o dwunastej tu przychodzić. Zobaczymy, może tu wbiję. <laughs> Nie ma problemu. Lecę teraz po kubek, bo kolekcjonuję ogólnie kubki. No jakiś magnes ogarnę. Tutaj są jakieś pamiątki. No i za chwilę lecę na jakiś obiad na Chinatown. Zobaczę ogólnie, co tu jest. Tu są jakieś kubki, ale chyba za bardzo mi się nie podobają.
Poszukam czegoś innego i idę coś zjeść. Zobaczymy. Najchętniej to zjadłbym jakiegoś ślimaka, ale no nie wiem, czy Chińczycy takie coś jedzą. No ale ktoś mówi, chyba w Wietnamie bardziej coś takiego, ale może coś ogarnę. Jestem w chińskiej restauracji. Szukam tutaj jakiegoś fajnego jedzenia. Mam nadzieję, że podadzą mi jakiegoś szczura albo coś fajnie przygotowanego. I mam nadzieję, że dobrze trafiłem. Zaczepił mnie taki murzyn i mówił, chciał jakiś hajs. Ja nie rozumiem właśnie. Chłop zdrowszy ode mnie i zamiast yy, zarabiać, no to stoi na ulicy i, i żebra. Mm, masakra. Masakra. Trochę było mi go szkoda, myślałem, żeby mu coś dać, ale sobie myślę, patrzę na niego, no i no zdrowy chłop i, i takie rzeczy, no to nie bardzo.
O, ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Zamówiłem jakąś przystawkę, nawet nie wiem, co to było, i kraba. Albo kawałek kraba, zobaczymy. Eee, patrząc na cenę, to możliwe, że to nie był na pewno cały krab. Eee, no i zobaczymy, ile będę czekał. Raczej szybko będzie, bo ogólnie przychodzili po kilka, chyba trzy razy zanim coś wybrałem, przyszli, więc możliwe, że to wszystko tutaj szybko działa. Piwo takie dobre. Nie, nie jest bardzo dobre, nie jest y, zajebiste, no jest dobre. Mój krab już jest. Y, przyszła pani jeszcze, dała mi, bo tutaj wcześniej dostałem pałeczki. Oprócz tego dostałem jeszcze widelec. Widziała, że jestem taki chyba niezdolny do tych kijów. Więc spróbujemy. Zajebisty, słony. Do... I to jest chyba cały. No. Zajebiście, że tu trafiłem. Może w innych restauracjach też byłoby tak zajebiste, ale to mistrzostwo świata, no naprawdę. I cebula idealnie. Jedynie mogę powiedzieć, że taka mała porcja słabo, ale dałem tylko dziewięć funtów za to, więc nie ma się co dziwić. Wieczorem mam na, tutaj obok Chinatown jest taki klub. Mam nadzieję, że tu przyjadę. W sumie yy, pasowałoby jeszcze, dopiero jest godzina trzynasta, po trzynastej chyba nawet. Uuu, czternasta już. Więc jeszcze w jedno miejsce można byłoby skoczyć. Więc zaraz coś wykminię. No i wrócę na hotel, ogarnę się i można lecieć na klub. E, przyszła mi ta druga rzecz, co zamawiałem. E, to chyba właśnie była przystawka, ale skoro nie dostałem jej od razu, więc możliwe, że nie. E, zostawiam na razie tego kraba. Zajebisty w chuj. Zajebisty w chuj po prostu. I spróbuję tego, drugiej rzeczy. Tak to właśnie wygląda.
I spróbuję tymi kijami. Chyba w środku są krewetki. Możliwe. Na pewno jest marchewka. To trochę słabsze. Dobre, ale szału nie robi. Jest ok. Po prostu, to jest po, po prostu, tam to jest zajebiste, a to jest ok. E, ogólnie dali mi rachunek, e, dwadzieścia dwa funty za to wyszło. Chyba dwadzieścia dwa pięćdziesiąt dokładnie. Kupiłem piwko, e, te takie pierożki właśnie. E, to było właśnie w takim e, cieście, warzywa i prawdopodobnie tam była krewetka. Spoko żarcie. Zajebisty był ten krab. Zajebisty, możliwe, że nawet dostałem te dwa kraby. Jeszcze mam trochę czasu przed wieczorem, więc zanim polecę na jakiś klub, postaram się jeszcze coś zobaczyć. Polecę tym autobusem, o tym odkrytym, co właśnie jechałem. Tym bez dachu. Jestem ogólnie na łódce teraz, na Tamizie. Przepłynąłem w sumie cały Londyn, teraz będę wracał, prawdopodobnie, bo już minęła godzinka, a dwie godzinki rejs trwa. Tak jest. Wracam zaraz na chatę. Jeszcze możliwe, że do jakiegoś e, zawitam albo sklepu, albo do jakiejś restauracji, bo znowu zgłodniałem. <laughs> Tutaj jeszcze na łódce zmontuję kilka piwek. Lecę teraz e, po kolejne piwko. E, później na mieszkanie, tam się ogarnąć i lecę na kluby. Kluby, kluby, dokręcanie śruby, nocne łowy i rysowanie głowy. Kazy, kastety, najdroższe bilety, szmery, bajery, kręcenie afery. Hotele, burdele, soboty, niedziele, śmiechy, smuty, lakierowane buty. Uh, please, uh, big beer and uh, this.
No sandwich uh, after five. We got burgers, fish and chips, all of this.
Okay.
Sorry.
This burger.
Yeah?
Yes, this.
No problem.
Zajebisty. Pany. Tylko że malutki. Powiem wam tak. Dojebany. Po prostu dojebany.
Zajebisty burger. Kurwa mały. A poza tym mistrzostwo świata, nawet piwka nie wypiłem. Tak się w to wkręciłem, w to jedzenie. No. On był chyba nawet lepszy od tego kraba. Ewidentnie. Polecam, nie wiem, jak się nazywa ta knajpa. To jest tutaj obok Big Bena. Lecę zaraz na jakiś klub. Na dole jest pub. Więc tam możliwe, że zawitam. I zobaczymy, co tam dalej mnie czeka. Yo man.
Get in there, man. Hey, what's going on, bro?
<laughs> Yo. E,
My boy from Poland, man.
lecimy
My boy.
in the club e, nine.
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs>
Get in that flip.
Ja trafiłem! Boże, dopomóż! Ja ale co ja odjebałem? <laughs> Gdzie ja trafiłem? Ale dupeczki też są. Chciałbyś zdobyć cały świat, ale nie stać cię nawet, by dojechać na dworzec. Nie ma siły rano wstać. Jest. O.